A jeśli chodzi o rośliny, to jakie tutaj przeważają? Czy to są jakieś unikaty, czy...
Czy, to znaczy tak, rośliny, jest to teren pokopalniany, rekultywacyjny, no tutaj staraliśmy się rośliny używać takie, które nie wymagają jakiejś dużej, no wiadomo, mamy coraz więcej roślin, które, jak to pan mówi, Stanisław, teraz dokładamy takie cukiereczki, tak? Czyli na przykład jak, jak tutaj mamy e, dołożony judaszowiec, e, który no to jest jedno z takich teraz e, ciekawszych roślin, które no e, charakteryzuje się tym, że na wiosnę kwiaty występują na, na, na gałęziach, na pniu, tak? Czyli całe, cała, e, całe, nie, nie kwitnie tak jak inne rośliny, e, tylko kwitnie na, kwiaty wychodzą bezpośrednio z pnia, tak? Z pnia, z gałęzi. I on, a, a latem no, cieszy kolorem te liści. Łuka, Purple Fountain też to taki okaz, no jest czysto kilkuletni, pięknie nam tutaj rośnie. No co tutaj mamy jeszcze? No trawy, wiadomo, trawy. Mamy miskanty chińskie, to, no to te to są rośliny właśnie teraz na jesień, które, no, które nam to, to dają do ogrodu no tak, tak, tak zwany ruch, czyli tak przy każdym wietrze to, to, to faluje, jakiś taki, no wprowadza nam taki, e, takie ożywienie. No. No rośliny używaliśmy proste, które no, ale zarazem no takie, które dają, żeby nam nie zginęły na tym całym terenie. No teren jest ogromny, tak, to jest kilka, e, kilka hektarów, no i to, żeby, żeby zagospodarować, to e, wiadomo, trzeba było użyć roślin do tego przeznaczonych. No i królowa wszystkich, wszystkich ogrodów na tą chwilę, czyli, czyli hortensje, tak. Pan Stanisław no, w dużych łanach no, prezentują się po prostu idealnie, tak, czyli kwiaty są, kwiaty e, cieszą praktycznie od lipca do, e, do października, a potem same wiechy też i zimą też wyglądają idealnie. Też to już nie mówię o jego tutaj wartości sentymentalnej, ale też wartości
Jaka waga może być takiego?
piętnaście ton.
piętnaście ton.
Widzisz, tak będzie ważył.
Ale to nie był z tej kopalni tutaj. Z tej kopalni, czyli tutaj był, na tamtej kopalni był znaleziony.
Jest tej, tej. Jest to osiemset krzaków sadzonych, też jest nawadnianych i w ciężkich warunkach, bo to rosną w piasku, tak?
Tak, to rosną też na skarpie, tylko typowo piaszczystej. Tak. No ale no jak, jak już wspomniałem, no też tutaj jest trochę mikroklimat, także one tutaj troszeczkę szybciej dojrzewają jak wszędzie.
Bardzo ładny winogron, ciemny.
Myślę, że dwa tygodnie wcześniej dojrzewają jak, jak no, w normalnych warunkach, także to, to też jest na plus tutaj. No południowa strona tego stoku, no to można powiedzieć, że gdzieś tutaj no jest bardzo cicho, jest bardzo, jest, jest bardzo cicho, jest duże nasłonecznienie.
Wilgotność terenu, jak się pomoże trochę.
No właściciel dba o to, żeby było nawodnienie, bo jeżeli by no nie było wody, by było bardzo, ale mm, Rośliny bardzo wcześnie tutaj i startują wiosną i no właśnie tak jak owoce, jak, jak owoce szybciej dochodzą, szybciej dojrzewają, tak? Myślę, że dwa tygodnie jest wegetacja tutaj z racji, z racji mikroklimatu przyspieszona.
Szybciej. Mhm.
No, wysiewają się budleje, czyli tak jak na, e, na Bałkanach. Tak? <laughs> Dlatego zawsze mówię, że tutaj ten klimat jest troszeczkę inny, no bo, bo w normalnych warunkach ciężko je się gdzieś tam rozsiać, tak?